Przede wszystkim skłoniło nas to, że możemy wyjść naprzeciw oczekiwaniom klientów i im się pokazać. Zaplanowaliśmy na tegoroczne targi przedstawienie dwóch naszych premier. Jest to zaginarka do zamków typu Pittsburgh oraz manipulator spawalniczy o nośności do czterech i pół tony. Chcieliśmy wyjść naprzeciw oczekiwaniom klientów, stworzyliśmy takie maszyny i chcieliśmy też, aby mieli okazję je przetestować i sprawdzić, jak działają. Jeżeli chodzi o maszyny, które ze sobą przywieźliśmy, są to maszyny spawalnicze i maszyny do obróbki metalu, czyli no nasze dwie główne mm, jakby działalności, którymi tutaj się specjalizujemy. Pozycjonery, obrotniki spawalnicze sprzedajemy już e, dobrych kilka lat i jesteśmy dość mocnym konkurentem na tym rynku. Poza tym, jak już wspomniałem, mamy maszyny do obróbki metalu. Prasy krawędziowe, prasy hydrauliczne, przecinarki taśmowe, przecinarki tarczowe. Jest to produkt, który cieszy się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza jeżeli chodzi o przecinarki taśmowe, ponieważ no, mamy też największą ofertę, jeżeli chodzi o nasze maszyny, właśnie skierowaną do użytkowników przecinarek taśmowych. O, jak oceniamy tegoroczną edycję? Pff. Dobre pytanie. No, mm, przede wszystkim cieszymy się za tak liczne odwiedziny, cieszymy się z tego, że przychodzili nasi klienci, którzy znają naszą markę, ale cieszymy się również z tego, że nawiązaliśmy kontakt z ludźmi, którzy naszej marki nie znali i dopiero uświadamiamy ich, że istnieje bardzo dobry polski produkt, polski producent, który rośnie w siłę na rynku maszyn do obróbki metalu. Myślę, że konkurencja może się już powoli nas obawiać. Jeszcze nie jesteśmy ogromni, ale wierzę w to, że tacy właśnie będziemy. Ach, pytanie o oczekiwania. No tu zawsze można się nad tym rozwodzić. Niemniej jednak nasze oczekiwania były proste. Chcemy przyjechać, pokazać się, nawiązać dobre relacje z klientami, nawiązać nowe relacje biznesowe i to z pewnością nam się udało. I co więcej, to przerosło nasze oczekiwania. Spodziewaliśmy się dużego zainteresowania, niemniej jednak i zainteresowanie naszymi premierami, zwłaszcza tutaj pozycjonerami do spawania, naszym ogromnym manipulatorem o nośności do czterech i pół ton, nie spodziewaliśmy się, że odzew będzie tak ogromny. Ludzie przychodzą, robią zdjęcia, nagrywają filmy, są zainteresowani, cały czas chcą zobaczyć go w akcji. I w tej chwili mamy kolejkę, myślę, że na dobre pół roku na ten właśnie manipulator.
No, nowość technologiczną. O nowościach, o nowościach no już w sumie wspomniałem. Zaginarka do zamków typu Pittsburgh oraz manipulator e, spawalniczy o nośności do czterech i pół ton. To są maszyny, w kierunku których również będziemy chcieli się rozwijać, będziemy chcieli poszerzać swój asortyment, tak aby jeszcze lepiej spełniać oczekiwania naszych klientów. Reakcja odwiedzających to, tak jak powiedziałem wcześniej już o naszym manipulatorze spawalniczym, tak jak i teraz wspomnę, no to z pewnością cieszy się największym zainteresowaniem. Jest to właśnie jedna z dwóch naszych nowości. O tych nowościach już troszeczkę powiedziałem, ale zainteresowanie przerasta nasze oczekiwania, bo ludzie przychodzą i no, cieszy ich widok takiej maszyny. Nawet osoby, które nie są powiązane z tego rodzaju działalnościami, czyli maszynami do obróbki metalu, są ciekawe, czym to jest, jak to działa. Mieliśmy mnóstwo odwiedzin, mnóstwo zapytań, no i wielu zainteresowanych klientów, którzy taką maszynę już dla siebie zarezerwowali. Yy, więc to najbardziej przyciągało uwagę naszych klientów i cóż, no jeżeli chodzi o reakcję na pozostałe maszyny, było bardzo podobnie. Te maszyny cieszą się zainteresowaniem, jest dużo pytań, dużo pytań stricte technicznych, ale też dużo takich rozmów. Ludzie mówią, że właśnie posiadają już taką maszynę i bardzo chcieliby poszerzyć swoją działalność, dlatego no, cieszą się, że mogą nas tu zobaczyć i cieszą się, że mogą zobaczyć te maszyny na żywo. To dla nich jest przede wszystkim możliwość, aby namacalnie zobaczyć to, co planują po prostu zakupić. No a jeszcze pozytywnie są zaskoczeni cenami, bo jesteśmy pod tym względem również mocno konkurencyjni. Czy możemy? Mogą się Państwo nas spodziewać. Tak, mogą się Państwo nas spodziewać w przyszłym roku na targach I T M. Z pewnością również zaskoczymy kolejnymi nowościami. I cóż, no dziękuję, dziękuję za te wszystkie pytania, dziękuję za tę ankietę, za ten wywiad i do usłyszenia za rok.